Podejrzewam, że mm, gdzieś w jakichś czasach, których nie pamiętam, y, musiała być zaszczepiona w nas taka y, potrzeba w ogóle eksplorowania melodii i, i, i próby, próby jakby zdobycia jej, trochę jak u Himalaistów, że po prostu rzecz, którą słyszysz i ona ci się podoba, no to trzeba ją zaśpiewać, więc podejmujesz próby. I myślę, że nasza mama to robiła w naszym dzieciństwie, śpiewając wszelakie hity Ordonki, Edith Piaf i, i zagłębiając się w różne repertuary, ale nasz tata z kolei, który w ogóle też nie był muzykiem wykształconym w kierunku muzyki, w jakiś sposób posiadł wiedzę, jak akompaniować, jak łapać akordy i na akordeonie, i na pianie, i na gitarze, więc to było jakieś takie... Mm, po prostu muzyka chyba była taką zabawką naszej rodziny od zawsze. Ja jeszcze cały czas rozszyfrowuję te utwory, ale okazuje się, że one mają bardzo zaszyfrowane podprzekazy. Jak odkryłam, że utwór Nie ma wody na pustyni jest o P R L-u, to miałam takie aha, czyli w ogóle szukamy tutaj ukrytych pod piaskami relikwii prawdy.
Sprytne.